Ho, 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 widzowie, Krasnal Wojtek wita w kolejnym odcinku. I dzisiaj mamy kolejny odcinek z prezentami od stajni Mustanga. Dzisiaj zrobimy to, czego nie udało się zrobić w poprzednim odcinku z modelami Welly, czyli obejrzymy sobie modele nie polskie, tylko z innych demoludów tak zwanych, czyli będziemy mieć trzy samochody z N R D-ówka, dwa z Czechosłowacji i jeden z Rumunii. Zaczniemy od Trabantów sześćset jeden w wersji takiej luksusowej, bo widzimy, że tu dwukolorowe są, dachy są w innym kolorze. To się tak często nie zdarzało, ale bywało. I na początek sobie obejrzymy tego oto, to jest chyba kremowy z błękitnym dachem. Mamy nieźle zrobiony przód, grill jest bardzo fajny. Włączmy w ogóle makro. Grill jest fajnie zrobiony, kierunki pomalowane, główne światła to jest plastik. Mamy logo i to całkiem nieźle te logo jest zrobione. Mamy zderzaki z malutkimi kiełkami. Tutaj oprócz tego, że mamy dwukolorowe, to zobaczcie, jeszcze mamy taką ładną listwę zrobioną. Mamy oczywiście otwierane drzwi, są wycieraczki, dosyć uproszczone, ale są. Jest jedno lusterko, kółka z gumowymi oponami. Zajrzymy sobie do środka. Co to takiego wspaniałego da się zobaczyć? No takiego wspaniałego zbytnio to się nic nie da zobaczyć, bo to był bardzo prosty samochód i w nim nic wspaniałego nie było, ale no jeździło to na dach, przeważnie nie padało. Tył, no tutaj już troszeczkę bardziej ubogo. To jest taka wersja chyba już ta kryzysowa z późniejszych czasów schyłkowych, bo wprawdzie mamy tutaj bardzo ładnie jeszcze te loga zrobione, ale światła już są tylko pomalowane. Drugi model w teorii jest identyczny, w praktyce nie do końca, bo nie mamy go już przykręcanego, mamy go w blistrze plastikowym. Zobaczymy, czy będą tu jakieś znaczące różnice w wykonaniu, czy po prostu też już bardziej taki kryzysowy. No mogę Wam powiedzieć, że różnicą jest na pewno to, że od spodu nie mamy elementów do przykręcania, więc sam spód już się różni. Też mamy wersję dwukolorową. Tylko gdybym miał powiedzieć, to tutaj ten dach nie do końca siedzi na swoim miejscu. Czy da go się wcisnąć? Może nie będę go próbował wcisnąć, bo coś jeszcze wycisnę. Pod względem detali przód się nie różni. No oczywiście tu mamy czerwony kolor i biały dach. Z boku, gdybym miał powiedzieć, to ten pierwszy, a nawet nie jest lepiej spasowany. No i z tyłu, z tyłu, ponieważ tutaj światła też są na czerwono malowane, to w rezultacie nie widzimy tych świateł. No ale został nam jeszcze jeden przedstawiciel cudownej motoryzacji z N R D, czyli Wartburg trzysta pięćdziesiąt trzy. Ja już je podkręcałem, żeby nie było takich problemów jak na ostatnim filmiku z Welly. No i co tu można powiedzieć? No to już widzimy, że to już jest znacznie lepszy wypas. Mamy bardziej nowoczesną sylwetkę, chociaż akurat jeżeli idzie o wykonanie modelu, to tutaj te przednie światła są tym samym elementem plastikowym chromowanym co grill. Mamy logo, mamy wycieraczki, nawet nieźle są zrobione. Mamy fajne kółka i tutaj zobaczcie, jeszcze ktoś się pokusił o pomalowanie na czarno. No i z tyłu mamy za to, o, widzicie tutaj tak z tych dwóch N R D-owskich to wyjdzie jeden polski przed wielkim kryzysem, bo z tyłu światła już są plastikowe. I mamy nawet Wartburg logo, czy jak ja bym to nazywał, Warczyburg. Mamy chlapacze. O, to jest wersja naprawdę bogata. Jest jedno lusterko. Zajrzymy sobie do środka. U mnie taki, takiego Warczyburga, znaczy może troszeczkę nowszego, ale nadal z tym dwusuwem i tak dalej. No, z płaską podłogą. Tutaj podłoga praktycznie płaska jest. Jeździł mój wujek. Ja miałem okazję jeździć nim krótko po tym, jak uzyskałem prawo jazdy. I to też tam za dużo tym nie pójdzie, po prostu kilka razy się miałem okazję przejechać i zapamiętałem, utkwiło mi w pamięci coś bardzo dziwnego, ponieważ no, yy, tam był pedał sprzęgła, ale pedału sprzęgła nie używaliśmy tak, jak używamy w normalnych samochodach z manualną skrzynią biegu, ponieważ tam biało się bieg i wtedy pedał sprzęgła się wciskało, wyciskało <laughs> i, i mieliśmy ten bieg. Nie, nie było to używane do tego, żeby na luz wrzucić i wbić bieg. Nie wiem, czy tak powinno być w tych Wartburgach. Tak było w Wartburgu mojego wuja. Prawdopodobnie w innych było podobnie. No wiem, że takie półautomaty na przykład były, z tego co pamiętam, w czołgach, tak jak choćby T siedemdziesiąt dwa. Tam też wbijało się bieg, tylko że tam te biegi się inaczej wrzucało. Po czym ten bieg później wchodził bodajże przy wysprzęgleniu tak samo. Mamy czeskiego, czechosłowackiego, przepraszam, przedstawiciela i zobaczcie, że tu mamy już inne pudełeczko, ale nadal mamy tak samo jak w tej większości przykręcane do kartonowego spodu. Skoda setka. Bardzo ładny samochód. Ja je bardzo lubiłem. One miały swoje oczywiście wady, no bo silnik z tyłu, silnik chłodzony powietrzem, yy, napęd na tył, więc z przodu było yy, lekko. To trzeba było szczególnie zimą wozić a to jakieś cegłówki, a to worek z piaskiem, a to ziemniaki w bagażniku, żeby to się jakoś prowadziło. Ale poza tym to był naprawdę fajny samochodzik. Zważywszy na to, że u nas na przykład tutaj moglibyśmy porównywać Syrenkę, no to to jest postęp olbrzymi. No i co? Światła z przodu tak samo jak w Wartburgu, to jest chrom. Mamy wycieraczki, jedno lusterko, fajne kółka. Z tyłu, no tutaj światła też są tylko malowane. Mamy grill, mamy Skoda S sto z kurczakiem w środku. Zaraz zajrzymy do środka, jak mi się uda otworzyć.
Udało mi się otworzyć. Teraz z drugiej strony jeszcze też się udało otworzyć. No i co? W środku źle nie wygląda, jak na tamte czasy i tamte realia. To to był naprawdę bardzo przyzwoity samochód. I powiem wam, że nawet przez tą swoją e, dziwaczność i wygląd to ja go bardzo lubiłem. On troszeczkę N S U niektóre przypominał. Tu już no, coś znacznie nowszego. Skoda Favorit. Szkoda Favorit, też te nowsze pudełko. No myślę, że to chyba sporo zależy od tego, na jaki rynek te były robione. Prawdopodobnie Skody bardziej na rynek czeski były i słowacki, więc być może dlatego ta kolorystyka taka trochę bardziej w ich kolorach, białe, niebieskie, coś tam czerwonego. Będzie zdecydowanie najnowocześniejszym z tych samochodów, które my dzisiaj zobaczymy. No i mamy już światła krylowe, mamy kurczaczka, dwa lusterka, wycieraczki, zobaczcie, siedzenia z zagłówkami, to już jest postęp i bogactwo. Kółka fajne. Z tyłu mamy też światła plastikowe, jest bolec zwany wydechem, jest Szkoda. Mamy tutaj nawet Favorit, jaki to jest trim. Otwieramy drzwi, żeby się tą nowoczesnością, no tutaj z tej strony to tak trochę słabo się otwierają, ale się otworzyły. No zobaczcie, tu już jest nowoczesność, co widać po lusterku, yy, co ja mówię lusterku, liczniku, tych przełącznikach, kierownicy. Już o siedzeniach nie wspominając. To samo z tej strony. Nie najgorsze samochody, no, bądźmy szczerzy. Skoda yy, trochę lepszym stanie była niż nasze zakłady. Jeszcze weszły później tam decyzje, kto gdzie zainwestował, a my mamy ostatni samochodzik w tej partii. Zobaczcie, znowu kolejne inne pudełeczko. Oldtimer, ale też Welly. I mamy Daćkę tysiąc trzysta, czyli coś, co jest robione, było robione na licencji remówki dwunastki.
Światła tutaj też. To tak yy, ubogo tutaj potrafi być, bo nie mamy plastikowych wkładów. To znaczy one są plastikowe, tylko że to jest zwykły czarny plastik pomalowany. Mamy zderzak z kiełkami, logo Daćki, wycieraczki też na srebrno. To bardziej bym powiedział, że oblane niż pomalowane, bo zobaczcie, że tą srebrną farbą. No to tutaj jeszcze fajnie zrobili, tylko że im się ta listwa trochę nie zgadza z tym, jak idzie metal. No ale plus za wysiłek. Kółeczka fajne, lusterko pojedyncze. Mi się zawsze podobała ta sylwetka renówki i to, jak tylne koło lekko schowane jest. Z tyłu co? No z tyłu znowu bida, światła malowane, ale jest wydech bolcowaty, są większe kiełki, Dacia tysiąc trzysta, no, takie duże napisy, a w środku no nie opieraj się za bardzo i nie wyłamuj się. Ja już wspominałem, że taki samochód tylko w żółtym kolorze miał tata mojego kolegi. Miałem okazję też kilka razy tą być wożony jako pasażer, jako dzieciak. To jeszcze w podstawówce. I kilka razy innymi. I nawet dobrze to wspominam, chociaż wtedy człowiek młody był i wielkiego wyboru nie było. No to mamy całą szósteczkę na dzisiaj zaplanowaną, zaprezentowaną. Ustawimy je może tak, żeby jakoś bardziej w kadrze się razem zmieściły. Ciekawi mnie, który z tych najbardziej Wam by się spodobał i który byście chcieli mieć w kolekcji. Lub wtedy, gdybyście no, mieli taki wybór, jaki był, to który byście sobie wybrali. Gdybyście mieli to szczęście, że mielibyście pieniądze, mielibyście okazję, żeby to kupić, bo w P R L-u to wcale takie proste nie było. Ale to już wszystko. Jeszcze raz y, dziękuję za uwagę. Oczywiście po raz kolejny dziękuję stajni Mustanga za to, że mi taką wspaniałą paczkę zrobił. To już jest trzeci filmik z tym, co on mi przysłał i nie jest ostatni. Największy z polskimi samochodami cywilnymi będzie nas dopiero czekał. Prawdopodobnie podtrzymam ten trend i będzie to w kolejną sobotę. Jeszcze raz dziękuję. Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia niedługo. Cześć!